Witajcie na karnawale. Już w trzecim odcinku na tym kanale, także jest grubo. <laughs> Dzisiaj na tapecie Renault Arkana, które otrzymaliśmy do testów od firmy Renault Wektor, za co serdecznie dziękuję. No a teraz przejdźmy sobie do testu Arkany, bo jest o czym opowiadać. Zapraszam. Wyjątkowo sobie dzisiaj zaczniemy od testu jazdy, bo jest tutaj o czym opowiadać. W ogóle czym jest Arkana? Bo patrząc na to nadwozie, gdzieś ono się mogło już nam skojarzyć, natomiast dalej to nie jest często spotykany rodzaj nadwozia. No, to się zaczęło wszystko w 2009 roku, kiedy BMW wypuściło swój model X6. To był SUV Coupé tak zwany. No i to był taki synonim właśnie czegoś nowego, jeżeli chodzi o takie samochody podwyższone, bo wcale SUV nie musiał oznaczać wielkiego, klockowatego nadwozia, tylko właśnie coś smuklejszego to mogło być. No i później właściwie przez dłuższy czas nic więcej się nowego nie pojawiało na rynku o podobnych proporcjach. Dopiero potem Mercedes wyszedł ze swoimi modelami GLE Coupe czy GLC Coupe. Natomiast to dalej były samochody klasy premium. Niczego tutaj nie było, nie można było wybrać takiego nadwozia w ogóle w klasie niższej, średniej, żeby to auto było bardziej dostępne. No i właściwie Arkana jest idealnym przykładem na to, że trzeba było coś z tym zrobić. No i Renault właśnie taką bryłę nadwozia nam tutaj zaprezentowało. Arkana przez ten czas, kiedy ją od momentu zaprezentowania aż do tamtego roku, no nie miała takiego konkurenta w swojej klasie, bo inni producenci nie wypuścili na rynek takiej bryły nadwozia, aż do 2022 roku, kiedy Peugeot zaprezentował model 408, który właściwie jest takim idealnym konkurentem dla Renówki. Arkana właściwie, no, SUV-em coupé No niby jest, ale raczej bym to nazwał crossoverem coupé, z tego względu, że ani tutaj nie ma napędu na cztery koła, ani tym raczej po terenie nie poszalejemy. Natomiast to, co tutaj cieszy, to jest duży prześwit. Siedzimy naprawdę wysoko, wyżej niż w crossoverach podobnej klasy. O tym, jak tutaj jest z miejscem w środku i przestrzenią, no to sobie powiemy w dalszej części filmu. Ja wtedy zrobię takie szczegółowe pomiary. Natomiast w ogóle skupmy się na tym, jak się tym autem jeździ, bo to jest najważniejsze. I co tutaj jest za jednostka? No bo tutaj mamy do czynienia z układem hybrydowym, natomiast nie jest to hybryda typu plug-in, tylko taka standardowa, więc jest tutaj silniczek 1.6 wolnossący i do tego jest zespół elektryczny. Łączna moc układu to jest 145 koni. Jest to oczywiście, tak jak mówiłem, hybryda, ale no tutaj nie ma co oczekiwać, no to nie jest plug-in, więc tutaj nie pojedziemy zbytnio długo na prądzie, raptem tam 1,5 kilometra czy 2. Natomiast to też nie o to chodzi, bo tutaj ten silnik elektryczny ma za zadanie cały czas sobie działać w różnych trybach w ten sposób, żeby wspomagać tą jednostkę spalinową. Dlatego jak my sobie przyspieszamy, no to tutaj czujemy, że działa już cały zespół. Właściwie ciężko jest w danym momencie stwierdzić, co tutaj pracuje, a co nie, w jakim układzie. Wszystko nam się też pojawia tutaj na ekranie, także właściwie często musimy się tym posiłkować, żeby w ogóle zrozumieć, co tam się właściwie dzieje pod maską. Także jadąc Arkaną sobie spokojnie, no to tutaj raz nam się będzie włączał elektryk, później się znowu benzyna. Ciężko jest to wszystko ogarnąć, zwłaszcza że mamy tutaj przekładnię, która ma 14 przełożeń, to jest ogromna liczba i w ogóle nie czuć, kiedy tutaj są te biegi zmieniane. Ten układ hybrydowy, o którym mówiłem, no to ma oczywiście funkcję odzyskiwania energii i magazynowania tej energii w akumulatorach. Jak my sobie jedziemy, puścimy tylko pedał przyspieszenia, to już tutaj na ekranie widzimy, w jakim stopniu te baterie, z jaką mocą są doładowywane. Gdyby to było za mało, my sobie jeszcze na dźwigni zmiany biegów możemy włączyć tryb B, Czyli tryb takiej mocnej rekuperacji. No i teraz właściwie możemy się nauczyć takiej jazdy bez hamulca, po prostu puszczając gaz, wyraźnie czujemy, że to auto zwalnia dużo mocniej. Na ekranie też to widać, to jest właściwie dwa razy więcej niż bez tego trybu, więc cały czas ta energia jest magazynowana. Tak jak mówiłem, można się takiej fajnej jazdy nauczyć, używając tylko jednego pedału. Wydawać by się mogło, że to, co się tam dzieje z tym układem napędowym, to jest nie do ogarnięcia, no ale właściwie nie o to tutaj chodzi. Kierowca się ma skupić na doznaniach z jazdy, na przyjemności, a już cała ta technologia ma sobie sama pracować. Natomiast gdybyśmy chcieli, zawsze ten podgląd tutaj na ekranie jest dostępny. Jak się w ogóle jeździ Arkaną? Mimo że to jest auto wyższe, no to zawieszenie jest dosyć twarde. Tutaj muszę na to zwrócić uwagę. Tego się nie spodziewałem, wsiadając do tego samochodu. I to naprawdę czuć gdzieś tam na jakichś nierównościach czujemy, że to auto jest takie bardziej zwarte, a nie jest takim kanapowcem. No ale to ma też swoje zalety, bo gdzie właściwie z jednej strony będziemy jeździć tym autem gdzieś po lasach, po nie wiadomo jakich wertepach? No nie. My raczej tym będziemy jeździć na co dzień po drodze, najwyżej na jakiejś nierównej, ale ubitej nawierzchni, więc właściwie po co tutaj robić takie miększe zawieszenie? A ta twardość zawieszenia znowu jest zaletą podczas jazdy w zakrętach, gdzie czuć, że to auto jest takie zwarte, ono się bardzo pewnie trzyma drogi, przy tym to prowadzenie jest też bardzo dobre. Auto się bardzo dobrze słucha poleceń kierowcy, to jest na pewno na plus. To nie jest auto sportowe, tylko to ma być samochód na co dzień, zwłaszcza że to jest crossover, który będą wybierały osoby, które mają zupełnie inne potrzeby, jeżeli chodzi o jazdę samochodem. A jakie to są potrzeby? No przede wszystkim na przykład spalanie, bo mam tutaj komputer pokładowy, który mi pokazuje z dłuższego dystansu spalanie na poziomie 5,3 litra, a to są rewelacyjne osiągi. To znaczy, że ten układ hybrydowy naprawdę sobie radzi i nie ma tutaj żadnych danych naciąganych przez producenta, czyli jeżeli ktoś szuka oszczędnego auta, ale jednocześnie z takimi nowoczesnymi technologiami, no bo tutaj to auto jest naszpikowane całą tą elektroniką, zwłaszcza zresztą popatrzmy na sam układ napędowy, który już jest czymś takim, można powiedzieć, nowszym. Więc jeżeli ktoś szuka takiego auta spokojnego, natomiast i oszczędnego, i dającego radość z jazdy, bo naprawdę jeździ się tym bardzo przyjemnie, no to Arkana zdecydowanie jest autem godnym polecenia.
Jazdę mamy tak właściwie omówioną, jeżeli chodzi o wrażenia. No a teraz sobie powoli będziemy zmierzać do tego, żeby opisać ten samochód zarówno z zewnątrz, jak i w środku, jakie tutaj są materiały. Tak jak mówiłem w teście jazdy, no Arkana jest takim autem o takiej charakterystycznej bryle, takiej odmiennej niż inne czy crossovery, czy SUV-y. Zresztą to nawet widać. No przede wszystkim rzuca się w oczy tutaj ten masywny przód, taki narastający można by powiedzieć. No i charakterystyczne dla Renówki światła z tymi tutaj łezkami. Oczywiście wszystko jest w pełnym ledzie, światła świecą bardzo dobrze, bardzo dobrze oświetlają drogę. Przechodząc dalej, początek typowy dla, no można by nawet powiedzieć, podobny do Captura czy do Kadjara, no ale przechodząc już sobie powoli dalej, w tym miejscu zaczynają się konkretne zmiany. No bo proszę zobaczyć, linia dachu opada, tak jak już mówiłem właśnie, podobnie jak na przykład BMW X6. No i tutaj ona się nam kończy. Niektórzy mówią, tak jak niektórzy mówią, że to może być właśnie taki SUV coupé, no ale z drugiej strony można by też powiedzieć, że to jest jakiś podwyższony sedan. No i w ten sposób przeszliśmy sobie płynnie do tyłu samochodu, gdzie właśnie tutaj są te największe zmiany, tak jak powiedziałem. Oczywiście światła też charakterystyczne dla Renault, no ale to, co już tutaj odróżnia Arkanę od innych crossoverów, no to już tutaj jest przede wszystkim ta linia dachu. Tutaj nie ma też wycieraczki z tyłu, także to tym bardziej nawiązuje do, można by powiedzieć, taka usportowiona sylwetka. Także jakby ktoś szukał takiego samochodu, który gdzieś tam się odróżnia czymś od nudnych crossoverów, no to zdecydowanie proszę sobie popatrzeć na Arkanę. Przejdźmy od razu do bagażnika. No i co? Mamy tutaj 480 litrów pojemności, natomiast po złożeniu tej kanapy całej na płasko łącznie uzyskamy 1263 litry. Natomiast jeszcze należy pamiętać, że ta przestrzeń jest tutaj no jednak ograniczona troszkę tą szybą opadającą w dół, także jakichś takich wysokich czy jakichś nieforemnych bagaży, no to nie zawsze one tutaj wejdą tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast sam bagażnik jest bardzo ustawny, pojemny, jest też taki prosty. Tak jak mówiłem w teście jazdy, tutaj pod maską mamy wolnosące 1.6 razem z połączone z układem elektrycznym. Razem to daje nam 145 koni. Zaglądając pod maskę widzimy tutaj, że no jest nieco inaczej niż w samochodach spalinowych. Głównie przede wszystkim ze względu na tą skrzyneczkę z kablami wysokiego napięcia. No to jest właśnie cały ten układ, znaczy całość pod maską to jest ten układ hybrydowy. I proszę zobaczyć, po lewej stronie mamy tutaj osadzony ten silnik, a po prawej silnik elektryczny, co razem nam daje takie wyważenie. Także nie ma tu czegoś takiego, że przez baterię na przykład auto jest przeciągnięte masą na jedną stronę, tylko właśnie czuć też to wyważenie w trakcie jazdy. Tak jak na początku mówiłem, zrobimy sobie teraz szczegółowy test miejsca w środku. Otwierając drzwi, od razu widzimy, jak wysoko jest ten samochód zawieszony. No i wsiadanie też się odbywa właśnie wysoko. Ta podłoga jest cała po prostu wyżej podniesiona. Ja już zająłem miejsce. Miejsca nad głową jest spokojnie dużo. No i jedyne, na co trzeba zwrócić uwagę, to że ten tunel środkowy wyraźnie oddziela tutaj kierowcę i pasażera. Natomiast on jest tak fajnie skonstruowany. Tutaj on się kończy, później jakby jest odrębna jego część. To też dodaje takiej lekkości. Siedząc w Arkanie przede wszystkim widzimy maskę. To jest bardzo dobra cecha dla ludzi, którzy po prostu lubią wiedzieć, jakich gabarytów samochodem jadą. Cały czas ta maska będzie widoczna, więc wjeżdżając gdzieś, podjeżdżając do ściany czy na jakieś krawężniki, będziemy widzieć na pewno, co robimy. Teraz możemy sobie przejść płynnie do tego, jak sytuacja wygląda z miejscem z tyłu, no bo to zapewne będzie ciekawiło wiele osób, zwłaszcza że w innych crossoverach, no tutaj zapewne ten dach jeszcze byłby prosty, a tutaj ta linia dachu opada. Fotel, tak jak mówiłem, jest ustawiony tak jak pode mnie, no więc zajmijmy miejsce i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Dotykam kolanami fotela. Tutaj jest wyżłobienie dodatkowe, żeby się te kolana zmieściły, tak jak w wielu zresztą samochodach. No ale tymi kolanami już dotykam miejsca. Nad głową do tego momentu jest wszystko w porządku, natomiast dalej nie jestem w stanie równo wyprostować niestety głowy na zagłówku. No ale tak jak mówiłem, coś za coś. Ładne kształty często idą w parze z tym, że nie zawsze to miejsce będzie na tyle zachowane, żeby się każdy tutaj zmieścił. Ja mam 192 cm wzrostu. Gdybyśmy ten fotel troszkę przesunęli, no to myślę, że tutaj spokojnie 180 cm, 185 to będzie taki maks, żeby się spokojnie tutaj zmieścić. Z tyłu jeszcze na pewno trzeba zwrócić uwagę, pasażerowie mają dodatkowy nawiew, są tutaj dwa porty USB.
No i jeszcze zwróćmy uwagę w ogóle na tą tapicerkę. To jest materiał łączony z, to jest na pewno ekoskóra, ale bardzo wygląda fajnie to pod ręką. No i jeszcze tutaj mamy oczywiście schowek, nie schowek, tylko podłokietnik. On jest też mięciutki, z dwoma miejscami na napoje. No i też jest obity taką ekoskórą. Akurat pora testu się trafiła taka, że się już zrobiło ciemno. Dlatego to jest dobry moment, żeby po prostu omówić to, czego za dnia po prostu w tym aucie nie widać. No a rzuca się w oczy, czyli to oświetlenie ambientowe, które się ciągnie tutaj przez cały samochód. To dodaje takiego bardzo fajnego klimatu, a dodatkowo, jeżeli my sobie tutaj na ekranie zmienimy tryb jazdy, na przykład wybiorę sport, to zobaczycie, co się dzieje. No to już nam ładnie przeskakują te diody na kolor czerwony. Jesteśmy w trybie sportowym. Tak samo zegary, jeżeli my sobie przełączymy tryb, teraz dam eko, no to zegary też tutaj mają swoją grafikę, bardzo ładnie to wygląda. No i automatycznie oczywiście jedyny słuszny kolor dla ekologicznego, <laughs> czyli zielony. W dobie, kiedy wszystkie nowe auta mają ekrany nie tylko z boku, ale przede wszystkim na środku, no to musimy się temu ekranowi przyjrzeć. Jego obsługa jest z poziomu tutaj przycisków na kierownicy, które są fizyczne. Nie ma tutaj żadnych gładzików, także proszę zobaczyć, no wszystko jest bardzo wyraźnie pod palcem czytelne.
Powiedz lub wybierz polecenie.
O, powiedz lub wybierz polecenie, to akurat nie będziemy tego teraz robić. Natomiast wróćmy sobie do tego ekranu. Jeżeli my sobie tutaj poprzełączamy funkcję, no to oczywiście przede wszystkim informacje z komputera pokładowego o spalaniu, muzyka, multimedia, no i wyświetlanie nawigacji. Z tym ekranem mamy przez cały czas do czynienia w trakcie jazdy. No to tutaj na pewno na początku to może straszyć, że tutaj jest tego dużo, ale po czasie możemy zauważyć, że są tutaj naprawdę przydatne funkcje, a nie jakieś zbędne gadżety. To, co zasługuje na pewno na plus w Arkanie, no to jest fakt, że tutaj są wszystko fizyczne przyciski, nie mamy tutaj żadnych dotykowych gładzików. Ja wiem, że wielu kierowców to po prostu denerwują takie dziwne wynalazki. Wszystko na kierownicy jest w postaci fizycznych przycisków, także oddanie do informacji do kierowcy będzie na pewno wyraźne. No i a przy tym tych przycisków wcale nie jest dużo. Jest to bardzo sprytnie połączone. To, co ma być na ekranie, znajduje się na ekranie, a to, co ma być fizyczne, no jest fizyczny. No i tak oto się zrobiło ciemno, a my przechodzimy powoli do końca testu. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba nowa Arkana, co o niej sądzicie, no bo jednak jest to swojego rodzaju dosyć rewolucyjne auto ze względu na te cechy, o których mówiłem. Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam, trzymajcie się, cześć.